Szybkie zdjęcie kiery bez airbaga i wymiana przełącznika zespolonego, tak zwanego pająka w B4 20E. Objaw jest taki, że brzęczyk brzęczy przy kierunkowskazie w lewo. Brzęczyk przekaźników. W prawo kierunek normalnie działa, a w lewo dzieje się takie dziwne coś. Akumulatora mi się nie chce odłączać. Tutaj ABS-u nie mam, a jak ABS jest, to są dwie śrubki tylko tutaj, które trzeba odkręcić. Imbusy. Chyba u mnie były imbusy w drugim aucie, w tamtej 80. No i zaczynamy. Trzeba zdjąć kierę. Zdecydowanym ruchem ściągamy. No, wypięło się. Tu jest pierdolnik od trąbka. Można by delikatniej, ale to jest przerobiona sprawa. Przedłużkę będę potrzebował. 24, nasadka z grzechotką. Tutaj musimy oczywiście odkręcić. Najlepiej ustawić do przodu na równo, żeby potem nie mieć kierownicy krzywo. A potem tutaj tu jest jedna śrubka, która trzyma obejmę przełącznika zespolonego, ale najpierw musimy tą pokrywkę zdjąć. Tu są dwie śrubki, dwa krzyżaki. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zapomniałem nadmienić, że przy airbagu nie trzeba tego odrywać, tylko to właściwie jak się odkręci te dwie śrubki z tyłu, to normalnie odchodzi. Tu mamy tu 24, mam przedłużkę. Już to sobie robię. Odkręciłem tą pokrywę na górze dwoma śrubkami, które idą od spodu do pokrywy dolnej. Także mam to. To będzie musiało być chyba założone na to. To jest mój kupiony z internetu przełącznik zespolony, niestety usyfiony bardzo. No, wprawdzie działa, ale trzeba go było wyczyścić, bo skrzypiał. I tutaj ma dodatkowy <laughs> psikus w postaci dodatkowego awaryjnego, które mamy normalnie tutaj. Tutaj po prostu jest to i to działa. Czyli w wiązce jest kabelek. No dobra, odkręcam. Mam tutaj, wybaczcie, ale potrzebuję dwóch rąk. Mamy nakręteczkę.
Żeby było prosto i ściągamy. Tu jest podkładka jeszcze w kierownicy, ale tego na razie nie tykam. Mamy przełącznik. Tutaj jest dziurka od spodu na środku. Na imbusik bodajże piątkę. Albo też się spotkałem z krzyżakiem, gdzie trzeba to odkręcić. To jest obejma, która trzyma dookoła po prostu przełącznik, żeby się nie obracał i żeby się nie przesuwał do przodu, do tyłu. Gdzieś tutaj mniej więcej pod takim kątem było to przynajmniej u mnie ustawione i tak chyba powinno być w tym otworze. Ale tutaj niestety muszę sobie popatrzeć, także pokażę dalej, jak to już zdejmę. Takim kątem u mnie to się kręci. Pod takim kątem jest ustawiona śrubka. Odkręcamy. Widać? Nie trzeba odkręcać na maksa. Tu trzeba odłączyć od trąbka, od sygnału dźwiękowego. A tutaj już powinno być na tyle luźne, że zejdzie. No i teraz mamy tutaj, z góry pokażę, mamy dwie kostki, które trzeba odłączyć i tu jest niestety trochę pieprzenia z nimi. Ta jest po lewej, ta jest po prawej. Można je podważyć, one mają takie zabezpieczenie, ta kolorowa część. Można próbować tam jakoś, ale ja po prostu to biorę paluchy, mocno zaciskam i wyciągam. Wiadomo, z delikatnością jakąś też odpowiednią, żeby sobie paluchów nie poniszczyć, bo paluchy lubią pękać. Przy kiepskiej pogodzie i przy takiej robocie to no, trzeba dbać. Dobra, zaraz pokażę dalej. Tutaj można sobie pomóc czymś plastikowym, bo u mnie one siedzą. Wszędzie one zawsze siedzą, ciężko. Także proponuję nic metalowego, żeby nie zrobić zwary. Chyba że ktoś nic nie ma, no to można odłączyć akumulator. Ale tutaj wsadzam w tą szczelinę i po prostu będę podważał i jednocześnie ręką ciągnął za to. Nie sądzę, żeby tu było nic widać, coś widać, także nie nagrywam. No i już jest odpięte i ściągnięte. Jego trzeba w miarę równo potem włożyć z powrotem, żeby wiadomo, żeby to nie wyglądało jako tako i przykręcić ładnie. Tutaj się często ten smar kończy, także jeżeli Wam będzie skrzypieć kierownica przy obracaniu jej, to prawdopodobnie chodzi o to właśnie. Jeżeli chcecie zegary zdjąć, to wystarczy tą osłonę, którą pokazywałem, dwie śrubki, które tutaj przychodziły od spodu. W tej osłonie, którą zdjąłem razem z przełącznikiem, tutaj są dwie dziurki, dwa krzyżaki. No, a zegary właśnie ściągniemy, jeżeli tylko ściągniemy tą jedną pokrywę. I tutaj mamy dwie śrubki. Tu jedną, tu drugą. Żadnej filozofii nie ma. W zegarach są trzy wiązki z kolei, trzy wtyczki. Ale dosyć fajnie się wyciąga, nie ma problemu. Zresztą mogę je nawet wyciągnąć. Czemu nie?
Dam tacie. Przypomniało mi się, że w sumie regulator napięcia można by... Przepraszam. Tak to wygląda po wypięciu tej blokady. Z dwóch stron obydwie wtyczki tak trzeba zrobić. To śrubokręcikiem jakimś podważyć. No, trochę zmieliłem to leciutko ten plastik, ale co nas to obchodzi. Pach. Ta druga też. Tu jest, trzeba ścisnąć ją i wtedy wysunąć. Poruszać. Pach. Zegary mamy luzem. No, możemy sobie popatrzeć do środka. Chyba tu nic ciekawego nie ma. Kabelki, nie? <laughs> Przekaźniki tam jakieś. Skrzynka bezpieczników tam po lewej jest głębiej, dalej, pod szybiem. Stacyjka, jakby ktoś potrzebował tutaj robić. O, co to? Aha. Za dużo tu skomplikowanych rzeczy nie ma. 28 lat wytrzymała niemiecka myśl techniczna. Niestety wilgoć trochę tutaj w szyberdach jest do roboty, ale nie zaklejałem go żadnym silikonem, tylko będzie zrobiony kiedyś. No tak, poza tym całkiem ładnie. No, przy kierownicy z airbagiem tylko różni się to dwoma śrubkami z tyłu, które trzeba z tyłu kierownicy odkręcić i airbaga po prostu trzymając w ręce. Nawet nie trzeba go całkowicie odpinać, tylko przy odpięciu wiadomo, że trzeba by odłączyć akumulator i przed podpięciem, bo inaczej wywali błąd, jeżeli ktoś ma komputer. No, najlepiej to w ogóle robić bez napięcia, ale jak to tam robi? Ja to robiłem już tyle razy, że wiem, gdzie łap nie pchać, a wy macie okazję popatrzeć tutaj co i jak. No, dziękuję za uwagę i powodzenia przy ewentualnych pracach. <laughs> Zapomniałem nadmienić, że jeżeli macie przełącznik zespolony kupiony sam, solo, tak jak ja, ten tutaj, no to tu są dwie śrubki jeszcze w głębi, dwa krzyżaki po prostu, które ordynarnie trzeba odkręcić. Rozumie się przez to śrubki, które znajdują się oczywiście tutaj. Malutkie krzyżaki, tu jeden, tu drugi i mamy to rozdzielone.